Magister Adam Spisacki, Państwowa Szkoła Wyższa. Panie magistrze, pan z jakiego kierunku akurat?
Pedagogika, Instytut Pedagogiki dzisiaj organizuje happening przyjaźni niepełnosprawnym.
To z okazji dnia takiego upamiętnienia?
Papies... Tak, Dnia Papieskiego. Sam papież mówił, że najlepszym pomnikiem są dzieła. Oczywiście pomniki też Janowi Pawłowi są bardzo ważne, żeby przypominały nam postać. Dzisiaj akurat skupiliśmy się na osobach niepełnosprawnych. Bardzo jest wymowne słowa Jana Pawła drugiego, które mówią, że sens, nawet jeśli jesteśmy niepełnosprawni, w tym, żeby wyjść z domu, chociażby żeby tutaj studiować. Uczelnia spełnia takie normy. Zapraszamy wszystkie osoby niepełnosprawne, żeby u nas studiowały, żeby czuły się dobrze, żeby w końcu wyszły chociażby z domu, walczyły o swoją autonomię.
To, co powstaje z drewna, to co to będzie? Wózek?
To jest wózek i postać na wózku. Ma przypominać oczywiście znaczek, który jest też tam. Znaczek, który mówi o przyjaznym budynku chociażby.
Postać jeszcze powstaje. Kto pomaga w tym wszystkim? Studentki?
Studenci, tak, studenci pedagogiki, z którymi mam zajęcia plastyczne. Cała grupa po prostu działa. Dzisiaj jeszcze oczywiście jest rozstrzygnięcie konkursu na temat y, życiu i twórczości Jana Pawła drugiego, a to jest takie podsumowanie całego konkursu, całej akcji.
Z kim rozmawiam?
Z Natalką Chudzik.
Na...
Studiuję socjologię, jestem na pierwszym roku.
Natalka jest na pierwszym roku socjologii. Proszę bardzo. Jedziemy na pierwsze piętro. Eee, To jedno z udogodnień, które jest w Państwowej Szkole Wyższej, czyli windy. Takie windy osobom niepełnosprawnym bardzo się przydają.
Tak, y, ponieważ y, y, mamy y, dużo, y, dużo właśnie takich osób jak ja, y, więc są bardzo przydatne.
Mhm. Może pomogę?
Aczkolwiek y, często
To ja nie będę przeszkadzał. O. O, ja se siądę.
Dlaczego decyzja studiowania na P S W ogólnie?
E, dlatego, że mieszkam w Białej Podlaskiej i bym miała trudność e, gdziekolwiek e, w przemieszczaniu się. Prawda? To jest szansa dla takich ludzi, e, właśnie, którzy są chorzy i mieszkają tutaj, e, bo na innych uczelniach i w innych miastach wiadomo, e, że jest trudno.
E, tutaj są windy. Co jeszcze jest takiego dobrego dla niepełnosprawnych? Jakie, jakie jeszcze ułatwienia są tutaj?
E, jest, e, są ubikacje, toalety, e, są zjazdy. E,
Szerokie drzwi, rozsuwane, to też jest ważne.
to też jest ważne, bo
E, dużo takich osób jak, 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 jak ty na przykład na wózkach jest tutaj na, na uczelni.
e, ja znam pięć akurat. Pięć osób. E,
I to jest też nawet coś takiego, że w, na tej uczelni wśród tych ludzi, studentów, o, mamy kolejną osobę, e, em, nie siedzisz w domu, nie, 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 możesz wyjść na zewnątrz.
<laughs> właśnie mają kontakt z, z rówieśnikami, to też jest dobre właśnie. E, że, ma, że mogą się otworzyć na ludzi, ci normalnie mogą poznać właśnie takich ludzi, zobaczyć, jak e, oni prosperują, e, jakoś się zaznajomić z tym, oswoić i tak.
Ogólnie, ogólnie jak, jak wygląda podróż z domu na uczelnię? Do, z rodzicami?
E, tak, dojeżdżam samochodem e, z rodzicami.
I później na uczelni jesteś już sama.
Tak, tak.
Dajesz sobie radę.
Daję sobie radę.
Jak się studiuje na socjologii?
E, bardzo dobrze. Wybrałam ten kierunek, ponieważ interesuję się właśnie takimi społecznymi rzeczami. E, e, lubię właśnie przebywać z ludźmi, poznawać ludzkie problemy i dlatego wybrałam ten kierunek.
Wiem, że teraz się śpieszysz. Gdzie się śpieszysz?
Na, na zajęcia. Aczkolwiek idziemy teraz na wykład otwarty właśnie z, o Janie Pawle drugim, więc
Bodajże chyba na największej auli w szkole.
tak.
Jeszcze się spotkamy. Dzięki za rozmowę.
Nie ma za co. Mam nadzieję, że się przydałam.
Zawsze się przydajesz. E, Natalka, jedna z, ze studentek Państwowej Szkoły Wyższej, studentka niepełnosprawna na wózku inwalidzkim, ale są windy, są podjazdy, uczelnia jest przyjazna studentom. A w dzisiejszym dniu, e, dniu złożenia hołdu papieżowi przez uczelnię, takich studentów tutaj jest więcej, dlatego że to właśnie ten dzień również dla nich.
Wiesław Romanowicz, jestem tutaj prorektorem do spraw studenckich w tej uczelni.
W pana dzisiaj ręku i w głosie otwarcie Dnia Papieskiego. Co dzisiaj właściwie na P S W się dzieje?
No, na P S W się dzieje wiele rzeczy dzisiaj, muszę Państwu powiedzieć. Cieszę się, że ja mogłem to, to uczynić. To jest jak gdyby taki pierwszy dzień, który, w którym rzeczywiście w jakiś sposób szczególny chcemy uhonorować beatyfikację osobę Papieża i nie tylko papieża, bo, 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 bo osoby również Karola Wojtyły, Wojtyłę od, od jego właściwie początków, od, od, od funkcjonowania w uczelni jako student, jako, jako profesor. A że, dzieje się rzeczywiście bardzo dużo, bo y, cechą tego dnia to nie jest tylko zrobienie imprezy jakiejś takiej sztandarowej, takiej, której się, która rzeczywiście nie będzie interesowała studentów ani kogoś, kogoś z zewnątrz. Proszę zauważyć, na sali przyszło masę studentów, sala jest pełna, ale nie tylko są tam studenci, są również i nauczyciele, są pracownicy uczelni, ale są ludzie z zewnątrz. W związku z tym jest to jakaś potrzeba, jest to jakaś taka oferta, która przyciągnęła tych ludzi tutaj. A przechodząc do szczegółów, to muszę Państwu powiedzieć, że rzeczywiście mamy tutaj takie rzeczy jak happening, mamy takie rzeczy jak, jak proszę Państwa, wykład o Janie Pawle drugim, mamy też quiz, czyli jest rozrywka, ale jest też i sztuka, jest też i na przykład yy, widowisko, czy spektakl teatralny przygotowany przez studentów tej uczelni i kierowany przez, przez naszego pracownika, pana Zdunkiewicza. Dlatego to jest taka szeroka oferta i stąd mi się wydaje, to jest taka, yy, z tego tytułu się będzie ta impreza cieszyła dużą popularnością.
E, Ten dzień papieski połączony jest bardzo sprytnie z dniem, kiedy e, informujemy innych o problemach i e, proble- problemach i życiu osób niepełnosprawnych. E, Uczelnia e, Państwowa Szkoła Wyższa to jest chyba jedyna uczelnia w Białej Podlaskiej, która dysponuje takimi udogodnieniami. Myśmy tutaj już rozmawiali z jedną ze studentek właśnie na, na wózku inwalidzkim, e, z Natalią e, i bardzo chwali sobie to, że jest taka uczelnia, jest taka możliwość wyjścia z domu i studiowania.
No, cieszymy się bardzo, jest, jest to studentka socjologii, mam przyjemność z tą studentką codziennie, niemalże codziennie przebywać. Rzeczywiście jest jeszcze wiele rzeczy do zrobienia na tej uczelni, jeżeli chodzi o infrastrukturę, ale rzeczywiście y, bardzo dużo się dzieje, jeżeli chodzi o jak gdyby zauważanie problemów osób niepełnosprawnych. To nie jest tylko taka dzień, dzień codzienny, kiedy tutaj wystarczy zrobić jakąś windę czy podjazd, ale to też jest taka głębsza refleksja nad, nad problemami dnia codziennego osób niepełnosprawnych i chcemy się otwierać na osoby niepełnosprawne. Faktem jest to, że około pięćdziesiąt osób u nas w tej chwili studiuje osób niepełnosprawnych. Są to z różnym, z różnym upośledzeniem osoby, bardzo często osoby, które, które wymagają, proszę Państwa, no rzeczywiście obecności drugiej osoby, drugiego studenta. Jest to, jest, jest to nie, nieprzekraczalny nie, nie, nie wymiar taki, taki wychowawczy. Rzeczywiście studenci integrują się ze sobą i zauważają, patrząc na tą osobę, pomagają im, w ten sposób sami się kształtują. No i jak najbardziej będziemy w tym kierunku postępować. Również są, chcę powiedzieć, że są prowadzone badania naukowe w dwóch takich zespołach. Mówią o osobach niepełnosprawnych, a generalnie o podjęciu pracy przez osoby niepełnosprawne. To też jest ważne, bo nie tylko ta rzecz taka, taka, taka infrastrukturowa, taka, taka zewnętrzna, ale też namysł taki naukowy chcemy nad osobami niepełnosprawnymi i funkcjonowaniem osób niepełnosprawnych w społeczeństwie jakoś tak rozwijać.
Ale to ciekawe, bo nauczanie Jana Pawła drugiego W uczelni jego imienia jest przekuwane w życie, na, co, na, na dzień codzienny.
No to jest chyba problem y, największy, jeżeli chodzi o społeczeństwo polskie, bo generalnie wszyscy kochamy papieża, a mało słuchamy. Nie jest to moja myśl, ale <clears throat> jest to myśl generalnie, generalnie, generalnie powtarzana. Rzeczywiście może, tak jak powiedziałem na wstępie, powinniśmy mniej budować pomników, a bardziej czytać to, co napisał, albo generalnie uważnie patrzeć, jak postępował, z kim się spotykał, co mówił i gdzie przebywał. Wtedy są rzeczy najważniejsze, wtedy się odkrywa istotę rzeczy, tak mi się wydaje, a nie tylko tą otoczkę zewnętrzną, którą bardzo łatwo, łatwo jest zauważyć, ale łatwo do tego i obok tego przejść.
Bardzo dziękujemy za rozmowę.
O, dzięki bardzo.
Słowa czwartego przykazania skierowane są do dzieci, do synów i córek. Z równą siłą odnoszą się jednak do rodziców. Pamiętaj, abyś prawdziwie zasługiwał na tę cześć.
Ja nie wiem, jak ja się teraz pokażę.
Choćbyś odszedł od zmysłów, w bogactwie czy w biedzie nie odwrócę się, bo jesteś moim ojcem przecież. W czasach choroby i gdy siły opadną, nie zostawię cię, bo przecież jesteś moją matką. Choćbyś odszedł od zmysłów, w bogactwie czy w biedzie nie odwrócę się, bo jesteś moim ojcem przecież.
Mieliśmy już rozmowę z Natalką, jedną ze studentek Państwowej Szkoły Wyższej, pierwszy rok socjologii, z tego co pamiętam. Socjologii, tak? Wjeżdżaliśmy z nią właśnie tą oto windą na pierwsze piętro. A ze mną w tej chwili jest kto?
Emil.
Emil. Emil jest, z tego co pamiętam, ze Siemiatycz.
Tak, Siemiatycz.
Właśnie. Dzień w dzień dojeżdża tutaj za swoją mamą. Drogę pewnie już na pamięć znacie.
<laughs> Tak, już tyle razy przejrzeliśmy, że...
Który to już rok i który kierunek, przypomnij?
Drugi rok jestem na informatyce.
Na informatyce drugi rok. Daniel również jest osobą niepełnosprawną, aczkolwiek zupełnie kumatą, całkowicie kumatą, fajny z niego facet. Co jest w tobie niezwykłego?
Mi się wydaje, że sprawność. Niby jestem osobą niepełnosprawną, ale potrafię zrobić więcej czynności niż niektórzy, niektórzy sprawni.
Dokładnie. Te czynności wykonujesz czym?
Nogami, wszystko robię nogami.
Wszystko robi nogami. E, w ogóle witaj. E, drugi rok informatyki. E, dlaczego akurat informatyka?
Yy, swoją przyszłość kieruję w, w komputery, dlatego, dlatego informatyka.
Programowanie, czy grafika, czy cokolwiek innego?
Yy, Wszystko po kolei, wszystko co związane z komputerami.
E, dlaczego P S W?
Ta szkoła jest dość przystosowana, jest winda, jest dość niedaleko mojego miasta, także nie mam problemu z, z dojeżdżaniem i przede wszystkim mogę załatwić wszystko ze z nauczycielami, z wykładowcami, że na przykład jeżeli nie mogę jakiś dzień przyjechać, to dostaję materiały wysłane na maila i nie mam problemu.
Dzisiaj w, w twojej uczelni również Dzień Papieski. Ten Dzień Papieski jest powiązany, po, powiązany również z tym, że trwa happening poświęcony osobom niepełnosprawnym. W ogóle jak widzisz taki duży wózek inwalidzki, co sobie o tym myślisz?
Yy, no to jest na pewno dobre, no. Trzeba organizować różne rzeczy dla osób niepełnosprawnych, no ale
A o, nauczanie papieża, który mówił, że właśnie pełnosprawność to nie jest ostatnia, ostatnia rzecz, którą, którą może człowiek wypowiedzieć i którego, którą, którą może y, otrzymać, bo tą ostatnią rzeczą jest miłość. Co o tym myślisz?
mm, sądzę, że jest to jak najbardziej dobre stwierdzenie, a yy,
A jak wygląda twoje życie na uczelni? Y, nowe znajomości, y, osoby, które są niepełnosprawne, większa, większa ilość i tutaj właśnie ich spotkałeś? Czy to daje jakieś podbudowanie siebie i to właśnie to, że, że to nie jest stracone, że tutaj da się zyskać nową, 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 nową rzeczywistość, nowe życie, dalsze perspektywy?
no to na pewno znalazłem tutaj du- dużo dobrych kolegów, z którymi mam dobry kontakt. No i
A inne osoby z, z, z sorry, że tak będę ciągnął, z Siemiatycz, studiują tutaj? Wiedzą, że są takie możliwości?
yy, tak, znam kilka osób. Yy, z- Jednym sobie nawet, nawet poleciłem tą uczelnię, ale się zastanawia jeszcze. No i
A teraz na przykład gdzie gonisz?
teraz do domu.
Już do domu?
<laughs> Już po zajęciach jestem.
E, w porządku. No i tyle. Naj, najlepszy profesor.
Najlepszy profesor? Yy, moim zdaniem profesor Hawryluk jest najlepszy, bo potrafi przyswoić dobrze wiedzę program, programistyczną.
Emil z Siemiatycz. Wszystko robi nogami. Emilu, bardzo dzięki za rozmowę. E, do zobaczenia.
<laughs> Do zobaczenia.